Dbanie o nasze ciało możemy zacząć od małych kroków. Jeśli chcesz rozpocząć zdrowsze życie lub je usprawnić, najlepszym sposobem na to jest wprowadzenie niewielkich zmian w diecie i aktywności. Szczególnie, gdy chcemy schudnąć, istnieje wiele super substancji, które przyniosą zdrowie i pomagają szybko, bezpiecznie schudnąć. Już łyżka dziennie może zdziałać cuda. Subskrybuj po więcej porad. Łyżka imbiru. Jest to przyprawa, która celuje konkretnie w tłuszcz. To ważne, ponieważ gdy tracisz wagę, chcesz wiedzieć, że spalasz nadmiar tłuszczu, a nie wodę. Dodanie tylko łyżeczki imbiru zapewni Ci korzyści, jakich będziesz potrzebować. Imbir działa na dwa sposoby. Po pierwsze poprawia trawienie, co sprzyja utracie wagi. Drugim jest zwiększenie Twojego naturalnego metabolizmu, co oznacza, że będziesz spalać więcej kalorii na godzinę, co prowadzi do utraty wagi. Łyżka kurkumy. Kurkuma jest zwykle stosowana w kuchni indyjskiej. Znana jest z jasnożółtego, pomarańczowego koloru i ma wyraźny smak. Zawiera również aktywny składnik zwany kurkuminą, który ma niesamowite korzyści zdrowotne. Łyżka kurkumy doda wielu przeciwutleniaczy, spalając tłuszcz, pomoże w przepływie krwi. Jest niesamowitym czynnikiem w walce z chorobą, a także środkiem przeciwzapalnym. Łyżka tymianku. Kiedy staramy się być zdrowi, ważne jest, aby znaleźć substancje, które są pełne korzyści. Tymianek doda mnóstwo przeciwutleniaczy, a także pomaga schudnąć. Posiada wiele minerałów i witamin. Ponadto jest to diuretyk, który pomoże uwolnić zmagazynowaną masę wody i wypłucze toksyny. Łyżka octu jabłkowego. Ocet jabłkowy ma wiele zastosowań, nie tylko w domu, ale także w ciele. Dodając łyżeczkę do szklanki wody, dodasz duży zestaw składników odżywczych. Pomoże również utrzymać poziom cukru we krwi na właściwym poziomie. Łyżka miodu. Miód ma wiele przeciwutleniaczy i ważnych enzymów, które poprawiają nasze zdrowie. Miód dostarcza organizmowi wiele różnych enzymów trawiennych. Spraw, aby twój układ trawienny działał dobrze, stracisz na wadze, a te enzymy mogą ci w tym pomóc. Łyżka oleju kokosowego.
Olej kokosowy może być niezwykle pomocny w utracie wagi. Ma stosunkowo wysoki poziom tłuszczów nasyconych, ale nie są złe. Zawiera wiele zdrowych tłuszczy, których potrzebuje nasze ciało. Kwasy tłuszczowe pomogą Ci czuć się pełnym, podczas gdy Twój metabolizm się rozkręci, więc naturalnie spalasz tłuszcz. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.